Witajcie kochani, niedziela. Dla nas bardzo ważny dzień. Dla nas katolików to jest dzień, w którym Jezus zatriumfował. Życie zatriumfowało nad śmiercią, miłość nad lękiem, dobro nad złem. To jest pierwszy dzień tygodnia, ale jednocześnie ósmy dzień tygodnia, nowe stworzenie. Dlatego jako katolicy świadomie od początku czcimy ten dzień jako dzień najważniejszy dla nas w ciągu całego tygodnia, jako dzień, w którym odnosimy się do prawdy o zmartwychwstaniu naszego Pana. Panie, bądź uwielbiony w tym dniu. Tak chcę Ciebie dzisiaj pochwalić. Jezu, nasz Mistrzu i Królu. Najpierw, zanim zaczniemy rozważać, idziemy do Jezusa. W niedzielny czas bycia z Tobą, Jezu, chcemy przypominać sobie słowa Ruperta Mayera, tego, który jest już z Tobą, tego, który w gronie świętych i błogosławionych zasiada, by wstawiać się za nami. A on, pisząc bardzo wiele podpowiedzi do naszego życia, jak mamy za Tobą iść, jak mamy poznawać Twoją obecność, jak mamy ufać Tobie, napisał między innymi tak. Nie bój się. Pan Bóg troszczy się o nas. Jeżeli trzyma nad nami swoją dłoń, nikt z ludzi nie może nam uczynić nic złego. Nie ma żadnej siły na ziemi, która mogłaby nam zaszkodzić bez pozwolenia Bożego. O sobie napisał tak. O moją przyszłość w ogóle się nie martwię. Kładę wszystko w ręce Boga. Panie, niech ten, którego dzisiaj przywołujemy, który przed nami przeszedł tę drogę, pomaga nam tak za Tobą iść, tak Ciebie kochać. Przyjdź, Panie Jezu. Wtedy rzekł do niego Jan: Nauczycielu, widzieliśmy kogoś, kto nie chodził z nami, jak w Twoje imię wyrzucał złe duchy i zaczęliśmy mu zabraniać, bo nie chodził z nami. Lecz Jezus mu odrzekł: przestańcie zabraniać mu, bo nikt, kto uczyni cud w imię moje, nie będzie mógł zaraz źle mówić o mnie. Pośród dużej ilości słów z dzisiejszej Ewangelii, bo jak przeczytacie, ona rzeczywiście jest ambitna do rozważania. Można by było właściwie godzinę poświęcić na to, żeby się zastanawiać nad poszczególnymi stwierdzeniami Pana Jezusa. Są tak piękne i tak niesamowite.
I dzisiaj tam, gdzie będę głosił Słowo Boże, na pewno trochę więcej czasu poświęcę temu. Natomiast y, dotyka mnie to słowo wobec najróżniejszych oskarżeń, które spowodowały w wielu krajach zatrzymanie głoszenia dobrej nowiny. Ktoś powie, o co księdzu chodzi, o czym ksiądz teraz mówi, jakiego zatrzymania e, dobrej nowiny ksiądz chce powiedzieć, że te słowa, e, te słowa korespondują, z jakim zatrzymaniem dobrej nowiny w głoszeniu tej dobrej nowiny. Moi drodzy, jakiś czas temu w sieci, w internecie pojawiło się nieco filmików pokazujących różnych ludzi z innych kościołów chrześcijańskich, którzy są rzekomo demonami napełnionymi jakąś szatańską mocą, którzy mają odwiedzić także nasz kraj i mają, krótko mówiąc, napełniać nas tą mocą. To zasianie lęku i strachu było tak potężne, że wiele portali zaczęło o tym mówić, zaczęło pokazywać to, co się dzieje na spotkaniach tychże ludzi, pokazując na przykład, kiedy głoszona jest Ewangelia, że oto ludzie przewracają się na ziemię, turlają się po ziemi, jakieś dziwne rzeczy zaczynają się z ich ciałem dokonywać. Niektórzy wprost wiązali to z Toronto Blessing, mówiąc, że absolutnie czegoś takiego w Kościele Polskim być nie może i należy zrobić wszystko, żeby ci ludzie nigdy do Polski nie przyjechali. Zrobiła się całkiem niezła chryja, <laughs> używając takich słów wobec tego, co, co próbujemy opisywać, a co, jak powiedziałem, koresponduje z dzisiejszym fragmentem Ewangelii. Jest to trudna lekcja, zaznaczam, dlatego że ta lekcja uczy nas bardzo ważnej sprawy. Jeszcze raz, po naświetleniu tej sytuacji, o której wam powiedziałem, dotknę tego fragmentu. Widzieliśmy, kto w Twoje imię wyrzucał złe duchy i zabraliśmy, zabranialiśmy mu, bo nie chodził z nami. Nie zabraniajcie mu, przestańcie mu zabraniać, bo kto uczyni cud w imię moje, nie będzie mógł zaraz źle mówić o mnie. Jezus mówi bardzo jasne przesłanie. Po tym przesłaniu możemy także powiedzieć wprost, możemy poznać, z jakiego ducha pochodzi to, co dokonuje się na naszych oczach. Jeżeli ktoś w imię Jezusa złe duchy wyrzuca, to inny fragment mówi, że Jezus nie może być podzielony. To nie może być jakiś inny Jezus. W imię Jezusa Chrystusa, jeżeli ktoś to czyni, to znaczy, że czyni to w autorytecie tego, który przyszedł, o czym mówi sam Pan Jezus.
Ale ktoś powie, proszę księdza, no ale to, co ksiądz opisał wcześniej, to, że ludzie się turlają, to, że zachowują się czasem jak zwierzęta, to, co jest czasem nazywane Toronto Blessing, to myśli ksiądz, że tego chce Bóg, że Bóg tak działa, upokarzając swoje dzieci. Słyszałem takie opinie. Moi drodzy, wiem jedno, że kiedy czytam Ewangelię, to kiedy Jezus wyrzucał demony, dokonywały się najróżniejsze rzeczy. Bardzo zbliżone do tego, w tej księdze możemy je odczytać, o których mówiłem na początku. Ktoś powie, no dobra, ale proszę księdza, w naszej ojczyźnie zasadniczo takich rzeczy, jakie widzimy na internetach, pośród tych różnych głosicieli Słowa Bożego, no się nie dokonują. Moi drodzy, pamiętajmy o jednej rzeczy. Na przykład zjawisko Toronto Blessing, polecam tutaj lekturę, badał taki ksiądz świętej pamięci Peter Hocken. Polecam jego publikacje, które były przygotowywane dla Rzymu, żeby zobaczyć, jak to wszystko przebiega, skąd to się wszystko bierze, jakie to ma znaczenie. Pamiętajmy, że w naszej ojczyźnie większość ludzi, którzy są ludźmi wierzącymi, chrześcijanami, to są katolicy. Ktoś powie, a co ma jedno wspólnego z drugim? W większości ludzie doświadczają uwolnienia i uzdrowienia i wyrzucenia złych duchów na poziomie spowiedzi świętej. Siostra Faustyna o tym ewidentnie opisuje i pokazuje, mówiąc nam o tym w dzienniczku. Gdybyśmy wiedzieli, co się dzieje w sakramencie pokuty i pojednania, to byśmy jeszcze z większym szacunkiem przychodzili do, do tego sakramentu. Notabene ja byłem świadkiem wielu uzdrowień, kiedy ktoś przyszedł zwyczajnie do spowiedzi. Znam konkretnych ludzi, którzy zostali uzdrowieni przez sam moment wyspowiadania się szczerego ze swoich grzechów. I to było uzdrowienie nie tylko fizyczne, nie tylko, przepraszam, duchowe, psychiczne, ale także fizyczne. Od tej kolejności chciałem zacząć. Więc może trzeba przystopować, tak mocno oceniając wielu, czy krytykując, czy podważając, bo może się okazać, że jesteśmy w opozycji do naszego Pana, Jezusa Chrystusa, który mówi: nie przeszkadzajcie tym, którzy chociaż z wami nie chodzą. Czytaj, chociaż nie są w waszym kościele, robią to w moje imię. Ktoś powie, proszę księdza, no ale czy oni nie zabiorą kogoś z naszego kościoła do swojego kościoła? No bo jeżeli Bóg u nich potwierdza tak bardzo naukę znakami, moi drodzy, Ten, kto ma tożsamość, nie musi się niczego bać. To jest po pierwsze. A po drugie, skończyliśmy w ubiegłym tygodniu rekolekcje w Lednicy. Legnicy, nie Lednicy, tylko tam u ojca świętej pamięci Jana Góry, tylko Legnicy. I na tych, koniec tych rekolekcji przychodzi człowiek, bo było słowo poznania, że ma uzdrowione biodro. I przyszedł dać świadectwo, mówi, to ja jestem. A mówiliśmy o tym, że właściwie nie ma rekolekcji, na których Pan Bóg przynajmniej jednej osoby by nie uzdrawiał, które głosimy. I wiecie, <laughs> nie potrzebuję wchodzić w lęk, ponieważ lęk nie jest od Pana. Nie potrzebuję teraz dowartościowywać siebie, żeby kogoś krytykować, zarzucając mu, że on nie robi to z tego ducha właściwego, kiedy robi to w imię Jezusa Chrystusa. Więc może dzisiaj trzeba w swoim sercu powiedzieć: Panie, przepraszam za to, że tak wiele osób skrytykowałem, że tak wiele osób może nawet oczerniłem pisemnie gdzieś w internetach, a może, a może doprowadziłem do tego, że niektóre osoby w danym miejscu nie mogły głosić. Mnie to bardzo boli, bo spotkałem jedną z miejscowości w naszej ojczyźnie, w której kilka osób, nie lubiąc jednego z głosicieli, doprowadziło do rozklejenia plakatów w całym mieście. Napisało z różnych maili listy do księdza biskupa, do kurii. I ksiądz biskup, zanim jeszcze poznał, że to się dokonuje przez tę samą grupę w różnych <laughs> miastach, zabronił temu, tej osobie głosić w tym mieście. Oczywiście ta znana osoba ewangelizująca posłuchała, nie przyjeżdżając do tego miasteczka, ale myślę sobie, że odpowiedzialność za tych, którzy Jezusa nie doświadczyli w tym mieście, spoczywa na tych, którzy zrobili to, co wielokrotnie robili faryzeusze. I to w dobrej wierze. Trochę smutnym akcentem zakończyłem. Drodzy moi, na dzisiejszą niedzielę, na opowiedzenie o kimś, komuś, o, o tym kimś, który jest źródłem życia, na podzielenie się może jakąś dobrą historią w naszym, z naszego życia, bo przecież będziemy pewnie w wielu miejscach jedli wspólnie obiady. Dzielmy się doświadczeniem miłości Boga. Dzielmy się Jego działaniem w naszym życiu, bo to rodzi wiarę.
Na te konkretne świadectwa, na te konkretne momenty, w których będziemy zwiastować dobrą nowinę. Niech nas błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen i zapraszam na jutro.